Dzień dobry. Obiecałam, że powiem w którymś filmiku na temat pierwszego meldunku w Holandii oraz dokumentów, które są do tego potrzebne. Zdecydowałeś się tutaj mieszkać, masz tutaj kontrakt, pracujesz, chcesz się zameldować w urzędzie skarbowym, w urzędzie miasta, czyli w tak zwanym gemeente. Uwaga, pierwszy meldunek. Są potrzebne dodatkowe dokumenty. Po pierwsze, jest potrzebny akt urodzenia międzynarodowy. Najlepiej, żebyś od razu, wyciągając w Polsce akt urodzenia, poprosił o międzynarodowy akt. On jest po niemiecku, po angielsku. Urzędy miasta w Holandii przyjmują dokumenty, które są w języku holenderskim, angielskim, niemieckim i spotkałam się też, że oficjalnie w języku francuskim. Natomiast holenderski, angielski, niemiecki są na pewno językami dokumentów, które muszą być zaakceptowane. Oprócz aktu urodzenia ważny jest ważny dokument tożsamości. Uwaga, miałam parę przypadków, że mieszkający i pracujący Polacy tutaj w Holandii nie zerkali na datę ważności dokumentu tożsamości. Jeździli zawsze samochodami do Polski, więc niekoniecznie samolotem czy innym środkiem transportu. Nie mieli kontroli i zdarzyło się, że mieli tylko ważny, ważne prawo jazdy. Prawo jazdy nie jest dokumentem uprawniającym do wylegitymowania się w innym kraju. Więc musi być to albo dowód tożsamości, albo paszport. Czyli dowód lub paszport. Ważny dokument. Ważny. Jeśli jesteś osobą, która zawarła związek małżeński, to potrzebny jest też akt ślubu. Nawet jeśli twój, twoja partnerka, twój mąż, żona mieszka nadal w Polsce, a tylko ty zdecydowałeś się na zamieszkanie w Holandii. Znam bardzo dużo takich przypadków. Dlaczego akt ślubu jest ważny? Niektórzy nie zgłaszają tego przy meldunku, ale uwaga, mogą być duże tarapaty. Po pierwsze jest to krzywoprzysięstwo. Po drugie, takie osoby, które tutaj pracują, a małżonkowie pozostali w Polsce, Kiedy rozli-, kiedy robi się rozliczenie podatkowe po zakończonym roku w Urzędzie Skarbowym w Holandii, to ludzie starają się o tak zwane rozłąkowe, czy też zwroty podatków, czyli rozliczenia podatków, również dofinansowania z tytułu tego, że utrzymuje się dzieci, czy też dofinansowania do ubezpieczenia zdrowotnego, czy też dofinansowania do mieszkań, czyli huurtoeslag, zorgtoeslag, kindgebonden budget, kinderbijslag. To są te dofinansowania, które często zapytują osoby, które pracują tutaj, bo płacą składki i mówi, to mi się należy. Tak, to się należy, ale trzeba pamiętać, że te dofinansowania są na podstawie dochodów rodziny, nawet jeśli członek naszej rodziny mieszka w Polsce. Więc jeśli załóżmy miałabym męża, który mieszka w Polsce, a ja bym tutaj była, nie mam takiej sytuacji, ale teoretycznie, to zgłaszając tutaj chęć pobierania pewnego dofinansowania do składek zdrowotnych, Urząd Skarbowy pyta się mnie, czy ma pani męża? Tak. Czy ma pani, czy mąż ma dochody? Tu mogą być dwie wersje. Ma dochody i wtedy muszę je zgłosić i również z moimi dochodami. Nie ma dochodów, wtedy jestem jedynym żywicielem, ale to jest wtedy zgłoszone. Ponieważ mąż w tym teoretycznym przypadku mieszka w Polsce i nie płaci składek ubezpieczeniowych tutaj w Holandii, to w tym momencie e, też nie należy mu się zwrot do ubezpieczenia zdrowotnego, bo tu składek nie płaci. Więc to, co jest naliczone dla mnie, to jest połowa tego, co byśmy obydwoje dostali tutaj w Holandii. Gdybym tego nie zgłosiła, że mam małżonka, który pracuje czy nie pracuje, to pobieram sto procent czegoś jako osoba samotna, a tam są inne widełki e, dofinansowań e, i są osoby, które e, po dwóch, trzech latach e, muszą skorygować to, co do, za dużo dostały. Więc akt ślubu jest też dokumentem, który powinno się przy meldunku przedstawić lub też, e, em, lub też dokumenty poświadczające o rozwodzie, jeśli takowy był. Niektóre urzędy, czyli rozwód, jeśli był, tak? Niektóre urzędy wymagają również zaświadczenia o niekaralności. Ten dokument parę lat temu nie był wymagany, teraz urzędy o to pytają, czyli zaświadczenie o niekaralności.
Nie znam jeszcze przypadku, który by odmówił meldunku, nie mając tego zaświadczenia, ale to nie oznacza, że nie będą tego egzekwować. Oczywiście powołuję się też na region, w którym mieszkam, a mimo że są te same przepisy w całej Holandii, to jednak wykonanie, egzekwowanie tego różnie wygląda. Chociażby kwestia meldunku, ponieważ meldując się w urzędzie, meldując się w urzędzie, um, mogą być dwa scenariusze. Pierwszy scenariusz to jest, że dostaniemy książkę podatkową, czyli dzwonimy najpierw do urzędu i mówimy, że chcemy się umówić na pierwszy meldunek, bo to jest coś, na co trzeba się konkretnie umówić. I wtedy pani nam mówi, że proszę przyjść przed spotkaniem, odebrać książkę meldunkową. To jest taka kniga, którą trzeba wypełnić i ona mówi, że tam dwa do siedmiu dni przed spotkaniem proszę ją dostarczyć wypełnioną. Ona jest kilkujęzyczna, aczkolwiek jeśli wahacie się, jak wypełnić, dobrze mieć osobę, która Wam pomoże to dobrze załatwić, bo to jest pierwszy meldunek i każdy błąd tutaj w wypełnieniu może Was kosztować konsekwencją złych danych w urzędzie skarbowym i idzie ze sobą taki cały cały ciąg, bo to, co w urzędzie skarbowym, to też jest widoczne dla urzędu, dla innych urzędów, również dla ubezpieczycieli, więc te dane ciągną się za tobą. Jeśli będzie gdzieś jakaś gafa, no to może być kłopot. Z takich kłopotów też wyciągam tutaj polskich migrantów. Nie ukrywam, że lepiej pójść kupić dom lub załatwić coś przyjemnego, niż z urzędami się gdzieś tam szarpać, bo gdzieś nastąpił błąd i nikt nie chce tego skorygować. Więc książka meldunkowa, meldunkowa. Drugi przypadek jest taki, że idziecie od razu na spotkanie i albo tą książkę wypełniacie z panią, lub też jest od razu w komputerze wypełnienie danych. Niektórzy myślą, że w momencie, kiedy jest meldunek, od razu dostają jakieś poświadczenie, że są zameldowani. Nie. Myślę, że może, że trzeba minimum no, od tych czterech do czternastu dni liczyć w zależności od y, y, nasilenia y, pracy i, i ściągania danych, y, że po takim czasie mniej więcej dostaje się pismo do domu, że jest już potwierdzony meldunek z taką i taką datą. I dopiero wtedy można zgłosić się do urzędu i poprosić tak zwany uittreksel. To jest to coś, co urzędy często potrzebują, inne lub tam pracodawca potrzebuje, czy też najemca, czy makler, u którego chcecie podpisywać umowę najmu mieszkania. Dopiero wtedy taki dokument się bierze, on plus minus dziesięć euro kosztuje, żeby go pobrać w urzędzie. Tu raczej nie trzeba się umawiać, można pójść po prostu na tak zwany inloop i go sobie wziąć z urzędu.
I myślę, że to byłoby z tych rzeczy najważniejszych dokumenty potrzebne do pierwszego meldunku. Przy okazji trochę się rozgadałam o dofinansowaniach pomiędzy małżonkami, ale to jest tak obszerny temat i tak często pojawiający się w zapytaniach wśród migrantów, że zrobię z tego oddzielne nagranie. Może wtedy uda mi się to jakoś bardziej naświetlić, o co chodzi z tymi dofinansowaniami i partnerami do dofinansowań. Życzę udanego dnia, dużo słońca i uśmiechu i niezależnie gdzie jesteś, pogody ducha.